Grzesiu, Grzesiu nie tu.
Nasz kolega.
Przesyłam właśnie. No i wtedy przekażę, jak będę
Samolotu.
W imieniu oczywiście miasta Racibórz, Stowarzyszenia Oświaty i Wychowania we Wrocławiu, Rodziny Rodła z Wrocławia i Raciborskiego Centrum Kultury. Witam wszystkich przybyłych gości. Szczególnie nam jest miło, że są Państwo z nami. Część z Państwa była również obecna na mszy świętej. Witam w imieniu ministra Wosia panią Łucję Darbach-Kopczyńską. Witam również
Państwu. Szanowni Państwo, zanim godniejsi ode mnie będą tu mówić o historii, zanim usłyszymy pieśni, wiersze, zanim zobaczymy inne występy artystyczne, taka jeszcze chwila refleksji. Tyle musicie jeszcze wycierpieć. Drodzy Państwo, jubileusz stu lat, jak w tytule napisano, wielki jubileusz. Wprawdzie to dopiero w sierpniu, no ale my już zaczynamy wcześniej, bo jak już moja przedmówczyni powiedziała, w dwa tysiące osiemnastym roku mieliśmy okazję gościć tutaj Annę Marię Anders i na ścianie budynku pojawiła się tablica z pięcioma prawdami Polaków. I to jest, gdy patrzymy w historię, ale także naszą, tak, taką osobistą, to zawsze odnosimy się do jakichś tam wydarzeń. Właśnie do wmurowania tablicy. No, możemy wtedy powiedzieć, proszę bardzo, była tutaj córka generała Andersa. A przez analogię, idąc dalej, generał Anders w roku dwudziestym drugim miał raptem dwadzieścia lat. Pewnie nie myślał o tym, że będzie wodzem naczelnym. A historia potoczyła się bardzo dziwnie, bo przecież w dwudziestym drugim roku, gdy także i tu zbierali się ludzie, aby utworzyć organizację Rodła, bo przecież w Raciborzu była jedna z pierwszych, która działała na terenie Niemiec, niezależnie od tego, że w Opolu, we Wrocławiu, To także Racibórz był istotnym elementem na tej mapie. To chyba nikomu z nich się nie śniło wtedy, że nie minie raptem dwadzieścia trzy lata i Racibórz, Opole, Wrocław, co tam o Wrocław, Zielona Góra, Szczecin będą w granicach Polski. Czyli można powiedzieć, że właściwie zmieniło się wszystko.
Szczerbak, przyjechałem z Wrocławia do Państwa. Głos Rodła z Wrocławia będzie dzisiaj głosem Rodła z Raciborza. Dzisiaj, dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, Racibórz jest współczesną stolicą spod znaku Rodła w dwudziestym pierwszym wieku. Właśnie z uwagi na obchodzony w tym roku wielki jubileusz stu lat Związku Polaków w Niemczech. Witam Państwa jeszcze raz serdecznie, dzień dobry, ale przywołam tu szczególne słowa dla Was, mieszkańców Raciborza, tej ziemi raciborskiej, jakże bliskie, jakże ważne. Chyba trudno by o lepsze słowa dzisiaj. Siła nasza leży w nas samych. Te słowa Arki Bożka, które wypowiadał wielokrotnie, a które są przecież w centrum Raciborza, przy pomniku czy na pomniku jemu poświęconym, jemu dedykowanym. W piętnastu minutach, drodzy Państwo, dzisiaj taka będzie krótka refleksja historyczno-edukacyjna, organizacyjna, ale także z jakimś tutaj takim skromnym wyróżnieniem dla tych osób, które tę ideę Rodła prowadzą w dwudziestym pierwszym wieku. Szanowni Państwo, sto lat, tak jak wspomniał pan prezydent Dariusz Polowy, to te daty dwudziestego siódmego sierpnia tego roku i trzeciego grudnia, daty powstania, powołania i później rejestracji Organizacji Polskiej w Niemczech, która reprezentowała półtora czy milionową, czy dwumilionową, jak się później okazało pod koniec lat trzydziestych, polską mniejszość w państwie niemieckim. Najpierw pamiętamy w Republice Weimarskiej, później po dojściu Adolfa Hitlera, Hitlera do władzy w trzeciej Rzeszy, w tej totalitarnej rzeczywistości państwa, które później parło do wybuchu drugiej wojny światowej. Organizacja, która w szczytowym okresie liczyła około pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy członków, która się nie poddawała, ale przede wszystkim która wystartowała od zera w tej rzeczywistości, e, powojennej. Przecież pamiętamy lata tysiąc dziewięćset dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. Przywołuję te daty, te, em, kolejne lata, dlatego że przecież w tym czasie rozgrywały się i dramaty, i konflikty zbrojne, i plebiscyty, i woj-, wojna polsko-bolszewicka, wreszcie traktat ryski i ostateczny kształt drugiej Rzeczpospolitej. A za zachodnią granicą, na dzisiejszych naszych ziemiach zachodnich i północnych, ziemiach odzyskanych, ale też w głębi państwa niemieckiego, pozostali Polacy, którzy tę organizację powołali, bo była taka potrzeba. To była ważna potrzeba, to było wyczucie czasu, tych potrzeb i wizjonerska później, e, działalność Polaków, którzy przez siedemnaście lat, w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć zapisali złotymi zgłoskami to życie narodowe, polskie, organizacyjne, spółdzielcze, oświatowe i każde inne wówczas, jeszcze raz powiem, w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa trzydzieści trzy w Republice Weimarskiej, w tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć w trzeciej Rzeszy. Tak, oczywiście. Tutaj dla Państwa ciszku, bardzo proszę. Tu będzie chyba przekazanie, jeśli Pan Miło się spotkać. Bardzo serdecznie też.
To ty jesteś Polak mały. Jaki znak twój? Orzeł biały. Gdzie ty mieszkasz? Między swymi. W jakim kraju? W polskiej ziemi. Czym ta ziemia? Mą ojczyzną. Czym zdobyta? Krwią i blizną. Czy ją kochasz? Kocham szczerze. A w co wierzysz? W Polskę wierzę.
Witaj, majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Ten czas Polak ze łzą w oku.